Przedstawienie sztuka rewelacyjna, a gra nadzwyczajna. I zawsze doceniałam tych aktorów, ale dzisiaj pokazali majstersztyk przepiękny.
Dobry wieczór, Françoise. Co u mamy? No mamo, pada, no. Pada to pada, to no pada, zima, pada.
Aha, nie za wcześnie. Aha, bo będą rozpróchnione. Aha. A, nie za późno, bo będą pomarszczone, no tak. Mamo, załatwię to dobrze, no muszę kończyć, pa, bo już są, papa.
O, e, nie wiedziałem, co będziemy jeść, kupiłem takie.
Tak? <laughs> Stoisz pod drzwiami, a kot jest ten sam od dziesięciu lat. No.
Wiesz, co mnie przekonało? Ten twój przykład z przebraniem.
No to już drugi raz jestem na tym spektaklu. No i super, dalej się śmiałam i dalej było fajnie, dziękuję.
Bardzo ładny, ciekawa gra wszystkich aktorów, naprawdę przyjemne.
Jesteśmy zachwyceni, bardzo uradowani.
Zaczyna się na A. Kurwa, żegnaj Jakubie.
No nie, no.
Wyobraź sobie jakąś strasznie brzydką dziewczynę, źle ubraną.
Tak.
Vincent, zrobisz co zechcesz, to jest twoje dziecko.
Nie zrobi.
Nie, on jest jego ojcem i zrobi co zechce.
Doskonała zabawa.
Bardzo jesteśmy zadowoleni.
Bardzo jesteśmy zadowoleni. Komedia na poziomie.
Było bardzo fajnie, bardzo nam się podobało.
Wspaniałe przedstawienie.
Wspaniała gra aktorska, rewelacyjna zabawa i samo życie.
To powiedz mi, kochanie, jak się nazywa mój wspólnik? Ona jest tutaj, więc jeśli masz jej coś do powiedzenia, to proszę cię, powiedz jej to proszę.
Kochanie, Wiesz, że daję mu teraz klaps.
Nigdy nie, nie rozumiem, dlaczego w modzie lato robi się w zimie, a zimę w lecie.
Nie, nie, to nie znasz go.
Mój syn będzie fantastycznym facetem.
Drodzy Państwo, witamy Was serdecznie i zapraszamy na spektakl IMIĘ, w którym gramy. To jest nasz cały skład aktorski.
Pani Małgorzata Foremniak, pani Dorota Krępa, pan Wojciech Malajkat, pan Mateusz Banasiuk i Szymon Bobrowski. Zapraszają Państwa serdecznie. Kochanie, jest was teraz dwoje i to nie byle jaki!
Co się dzieje?
Na wszystkich spektaklach jestem bardzo, bardzo zadowolona, a dzisiejszy był super.
Nie spodziewaliśmy się takiego zakończenia.
Rewelacja, byłem drugi raz. Super.
Czekajcie, no nie, poczekajcie, to jest wszystko jakiś żart.